Drodzy bracia i siostry, dziś otrzymujemy kolejny fragment kazania na górze. To kazanie na górze to nie jest prawo czy przykazania tak jak w Starym Testamencie, bo te w Starym Testamencie one można było wypełniać ludzką mocą, choć i to nie wypełniano ich. Te zaś w Nowym Testamencie, to co zawarte jest w kazaniu na górze, to jest nauka dla uczniów Chrystusa. Dla tych, którzy są przez Niego odkupieni, wyrwani ze szponów złego ducha, którzy mają w sobie Ducha Świętego. Który, i ten prowadzi ich, daje im moc, aby spełniali coś, co jest dla człowieka w istocie niemożliwe o własnych siłach. Chrześcijaństwo, uczynki prawdziwie chrześcijańskie, chrystusowe są niemożliwe do wykonania dla nas o naszych siłach. Jezus sam to mówi. Zresztą i wczoraj w modlitwie mszalnej słyszeliśmy: Boże, mocy ufających Tobie, bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Jako chrześcijanie nic nie możemy uczynić. I Pan Jezus mówi: beze mnie nic uczynić nie możecie. I to się odnosi właśnie do tych ewangelicznych przykazań, do tego ewangelicznego prawa, które nawet prawem nie można nazywać, bo jest tym, co sprawia w nas i przez nas Pan Bóg swoją mocą, Duch Święty. Dlatego jest rzeczą tak ważną dla nas, abyśmy jak najczęściej uczestniczyli w sakramentach, zwłaszcza w Eucharystii. Dobrze, że tu jesteście, dobrze, że tu jesteśmy, aby Pan Jezus, On stawał się naszą mocą i abyśmy mogli spełniać to, co nam przykazuje jako chrześcijanom. A przykazuje nam to po to, aby świat widział inny rodzaj życia niż ten, który jest dla świata oczywistością, aby widział naturę Pana Boga. Coś, co z jednej strony może i drażni, a z drugiej strony zadziwia. To widać było szczególnie w pierwotnym chrześcijaństwie u męczenników, ale także później, także w naszych czasach. Brat Albert Adam Chmielowski właśnie był tego przykładem. Nie pamiętam, gdzie to czytałem, ale ktoś we swych wspomnieniach mówił, że Szedł przez rynek krakowski wraz ze swoim ojcem i ojciec mu mówił jako małemu chłopcu: patrz, ten człowiek, który tu jedzie na wozie o jednej nodze, kulawy, ten, który i zbiera dary od innych, żebrze, żebrze dla, dla biedaków. To jest przyszły święty. Tak, to są właśnie te przykłady, te nie tylko przykłady, ale i świadectwa, że rzeczywiście Jezus Chrystus żyje pośród nas. I do tego też wzywa każdego z nas, ale nie na tej zasadzie, że nam to nakazuje i mamy to czynić. Tylko wzywa nas, abyśmy coraz bardziej napełniali się Nim, Jego mocą, Jego miłością, otwierali się coraz bardziej na Jego ducha i szli za Jego natchnieniami. Nie na tej zasadzie, że to wyciśniemy z siebie, wymusimy, bo tak trzeba, bo ktoś nam to nakazał, ale dlatego, że nasze przemienione serce samo tego pragnie. Święty brat Albert Chmielowski nie był człowiekiem, który siebie do czegokolwiek zmuszał i robił to, bo musiał, bo tak mu kazano. Nie. Jego serce się przemieniło, jego serce widziało rzeczywiście w tych biedakach Chrystusa, tych, tych, którym służył i służył im całym sercem, spalając się, chociaż sam był człowiekiem, można by powiedzieć, nieszczęśliwym i to na wielu polach, patrząc czysto po ludzku, bo jak słyszeliśmy, w bardzo młodym wieku już stał się inwalidą, stracił nogę, potem owszem, stał się malarzem, zapowiadała się bardzo jego kariera, ale Pan Bóg go pociągnął i trafił do nowicjatu jezuitów, ale tam Pan Bóg go dalej prowadził w sposób bardzo dziwny, bo w czasie trzydziestodniowych rekolekcji rozchorował się psychicznie i nie był w stanie ich skończyć. I ówczesny mistrz nowicjatu doszedł do wniosku, że trzeba go odesłać, no bo nie można dalej przygotowywać do kapłaństwa, do pobytu w zakonie najpierw, a potem do kapłaństwa człowieka chorego. I ponad rok spędził u swoich przyjaciół na Podolu, gdzie trudno powiedzieć, czy się leczył, bo medycyna, zwłaszcza psychiatria tamtych czasów, nie stała tak wysoko. Nie wyda- wydawało się, że już z tego nie wyjdzie. Był taki okres, że już zostanie człowiekiem pogrążonym w głębokiej depresji, ale okazało się, że Pan Bóg go z tego wyprowadził i że Jego wrażliwość jeszcze bardziej się wyostrzyła. Już nie tyle chciał zostać jezuitą i kapłanem, ale właśnie powierzyć się tym, oddać się tym, w których, jak mówiłem, dostrzegał Chrystusa i służyć im. I to jest, bracia i siostry, też droga, którą Pan Bóg nas prowadzi przez różne doświadczenia, które wydają nam się być nieszczęściami, a które, jeśli się Panu Bogu zaufa, On wtedy staje się naszą mocą, tak jak w tej modlitwie, którą wczorajszej, którą przypomniałem. Boże, mocy ufających Tobie. Po to tu jesteśmy, aby pogłębiała się ta nasza ufność i abyśmy byli w stanie pełnić to, o czym mówi Pan Jezus. Nie odpłacać złem za złe, ale jak mówi, nie stawiajcie oporu złemu. Jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą, wziąć ci szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, by iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi. I nie odwracaj się od tego, który chce pożyczyć od ciebie. To czynił właśnie brat Albert, nadstawiając drugi policzek, bo przecież doznał tak wielu zniewag, tylu, tylu cierpień i nie mścił się za to. Nie mścił się za to. I, i y, pozwolił, aby jego życie się poniekąd, można by powiedzieć, zmarnowało. Ten jego talent malarski dla biedaków. Dawał temu, kto go prosił. Nie odwracał się od, od biednych. I tak stał się dla nas świętym, tym, który nas zachęca swoim życiem i swoim przykładem i swoim wstawiennictwem do świętości. Amen.